Konklawe to nie tylko modlitwa i biały dym, ale przede wszystkim chłodne kalkulacje, ścierające się interesy i wyrafinowana gra wpływów. A wszystko to owiane tajemnicą do samego końca. Jednak istnieje możliwość, by choć na moment zajrzeć przez płachty ciszy. A wiecie?
Kto za nimi stoi? Tata kłamstw.
A wszystko to prowadzi do jednego pytania. Czy naprawdę mamy do czynienia z wynikową wielu podjętych decyzji i przypadków? Czy może scenariusz został napisany wcześniej?
Diabeł to twój ojciec, twój ojciec? Diabeł to twój ojciec?
<laughs> Witam Was w poszukiwaniu mniej lub bardziej szurskich teorii. Niebezpiecznie daleko zapędziłem się na poletko gematrii, numerologii. Otóż musicie wiedzieć, że układy liczb są zaskakująco spójne i kuszą, by zajrzeć dalej. Jednak zanim przejdziemy do rachowania, musicie wiedzieć, że istnieje pewna grupa badaczy, którzy twierdzą, że Piotrem Rzymianinem, czyli ostatnim ze stu dwunastu papieży z proroctwa świętego Malachiasza, będzie dopiero Pietro Parolin. Czyli albo popełniono błąd w obliczeniach, albo papież Franciszek został policzony nie jako papież katolicki, ale jako na przykład kultysta Pachamamy. Papież Franciszek odszedł podczas ostatniej kwadry księżyca, czyli w czasie, gdy światło słabnie, a cykl zbliża się do końca. W tym wypadku symbolika aż bije po oczach, prawda? Zamiast triumfu pełni mamy ciche odejście i przygotowanie się na nowy początek. Faza ostatniej kwadry księżyca, zawsze niezależnie od kultury, była kojarzona z zamykaniem etapów, podsumowaniem i przejściem. Ja wiem, że zbyt wcześnie o tym mówić, że dopiero po wielu latach po owocach go poznamy, ale symbolicznie to może być nie tylko koniec pewnej epoki, ale także zapowiedź zmian w Kościele katolickim. Hipoteza pierwsza. Pietro Parolin w momencie zejścia papieża Franciszka żył trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć tygodni. Od urodzenia Pietro Parolina, czyli od stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, do daty śmierci papieża Franciszka, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, minęło trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć tygodni.
A w takim razie co powiecie na sześć tysięcy sześćset sześć dni między datami urodzenia obu panów? No i tak, licząc od siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku do siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku minęło dokładnie sześć tysięcy sześćset sześć dni, wliczając dzień ostatni. I żeby nie było wątpliwości, po pewnym czasie, kiedy zaczęły mi wyskakiwać szóstki, a zaraz potem siódemki, sam zacząłem wszystkie obliczenia sprawdzać. Papież Franciszek odszedł po sześćdziesięciu sześciu dniach od trafienia do szpitala w lutym. No i tak, pierwsza oficjalna informacja o hospitalizacji przypada na czternastego lutego. Licząc do dwudziestego pierwszego kwietnia tego roku minęło sześćdziesiąt sześć dni. Ale co jest najbardziej intrygujące w tej historii? Otóż dotąd obserwowaliśmy nienaturalne wręcz układy szóstek, symbol chaosu i niedoskonałości. Ale im historia jest bliżej punktu kulminacyjnego, tym coraz częściej zaczynają pojawiać nam się układy siódemek, symbol pełni, dopełnienia boskiego porządku. Po siedemnastu dniach od zejścia papieża Franciszka, Parolin będzie miał wtedy siedemdziesiąt lat i siedemdziesiąt siedem dni.
Errata. Mówimy nie o śmierci, a o pójściu do szpitala.
W dniu, w którym papież Franciszek osiągnął siedemdziesiąt siedem lat i sześćdziesiąt siedem dni, mianował Pietro Parolina kardynałem. Od siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku do dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące czternastego minęło siedemdziesiąt siedem lat i sześćdziesiąt siedem dni. Pietro Parolin został mianowany na pięcioletnią, odnawialną kadencję jako członek Kongregacji do Spraw Biskupów szesnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Pietro Parolin miał wtedy siedemset siedem miesięcy, a papież Franciszek siedemdziesiąt siedem lat, wliczając datę zakończenia kadencji. No i licząc od siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku do siedemnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, daje to pięćdziesiąt osiem lat jedenaście miesięcy, czyli siedemset siedem miesięcy.
A na koniec możemy pokusić się o wyznaczenie daty konklawe. Owszem, to nie jest trudne, ponieważ okienko czasowe jest krótkie. Obyczaj mówi, no, tradycja mówi, że przypada ono zwyczajowo po piętnastu, najwyżej dwudziestu dniach od zejścia papieża. Ale również i tutaj mamy do czynienia z intrygującymi układami liczb. Plus data bonusowa, którą warto w tym kontekście zapamiętać. Otóż zaczynając od możliwie najszybszych terminów, czyli ten szósty, siódmy, no może ósmego maja, Parolin będzie miał wtedy siedemdziesiąt lat, no i w zależności w który dzień trafimy, sto dziesięć dni albo sto jedenaście. Natomiast trzynastego, czternastego maja będzie miał siedemdziesiąt lat i sto siedemnaście dni. czternastego maja przypada też siedemdziesiąta siódma rocznica powstania Izraela. To będzie też siedemset dni po siedemdziesiątych siódmych urodzinach Trumpa. Ale to już zbyt daleko idące obliczenia. Do sedna. Traktujcie to wszystko jako, no mam nadzieję, relaksującą zabawę. Chociaż no, gdyby się okazało, że nam strzelą konklawę na czternastego <laughs> i wybiorą kandydata wiadomego.
To już wiedz, że tam się coś bardzo mocno burzy.
Poznaliśmy już datę konklawe. siódmego maja Pietro Parolin będzie żył siedemdziesiąt lat i sto jedenaście dni.
Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.